Moi drodzy, dzisiaj już ostatnia katecheza w ramach cyklu o patologiach duchowości, o pewnych chorobach duchowości. Każda z tych katechez miała inny temat, pewne inne zagadnienie. To tak jakbyśmy czytali pewną książkę i zobaczcie, żadnej jakby książki nie można czytać czy brać tylko i wyłącznie na wyłączność jeden rozdział. Jeśli chcemy dobrze coś zrozumieć, jakieś pewne zagadnienie, to musimy przeczytać całą książkę. Tak samo jeśli chcemy dobrze zrozumieć każdą katechezę, to powinniśmy zawsze na to patrzeć w sposób o wiele szerszy, jakby też odnosząc się do tego, co było mówione wcześniej. Dzisiaj czwarta katecheza, czwarty temat, bardzo trudny i bardzo poważny. Mianowicie depresja, a mistyczna noc ducha. Dzisiaj zajmiemy się tematem depresji. Kiedy myślę o depresji, to od razu mam taki pewien obraz przed oczami. Na jedno ze spotkań młodzieżowych siedzę z młodzieżą przy stole. Dosiada się obok mnie pewna młoda dziewczyna. Grzywka spuszczona tak, że zasłania jej oczy, długie, długie rękawy z bluzy. I widzę, że bardzo nerwowo jakby skubie na skórki przy palcach. Ma wręcz już rany przy paznokciach. Jakby przez cały czas ma głowę spuszczoną. W pewnym momencie, kiedy zauważyłem, że jest jakby trochę nieobecna, wykorzystując jej trochę nieuwagę, podciągnąłem jej szybko rękaw do góry. Patrzę, a tam sznyty na całej długości ręki. Po spotkaniu zacząłem z nią rozmawiać. Co się okazało? Bardzo głęboka depresja, notoryczne myśli samobójcze. To jest pierwszy obraz, kiedy myślę o depresji. Jest to naprawdę pewna choroba śmiertelna, a jej skala jest tak wielka, że można to nazwać, że jest to wręcz pandemia dwudziestego pierwszego wieku. Ale idźmy po kolei. Najpierw trochę danych, aby mieć też świadomość, o czym jest mowa. W Polsce na depresję aktualnie cierpi około półtora miliona osób. Co ważne, ponad sześćdziesiąt procent Polaków widzi u siebie pewne objawy, pewne symptomy depresji. Ponad sześćdziesiąt procent. To tak naprawdę nawet jak tutaj siedzimy, to byśmy powiedzieli, no połowa, ponad połowa z nas odczuwa pewne symptomy depresji w swoim życiu. Takim najczęściej wskaz- najczęstszym objawem, który jest pewną taką oznaką albo ewentualnym pewną taką lampką kontrolną, która może się zaświecić przy depresji, jest pewne zmęcz- uczucie zmęczenia i brak energii. To jeszcze o tym będę za chwilkę mówił trochę więcej, ale to jest jakby najczęstszy objaw i to ponad czterdzieści procent osób jakby widzi ten objaw u siebie.
Częściej na depresję chorują kobiety niż mężczyźni i jakby przedziałem wiekowym, który najczęściej dotyka depresję, są osoby między trzydzieści pięć a pięćdziesiąt pięć lat. I ostatnia taka dana statystyczna. Od dwa tysiące trzynastego roku do dnia dzisiejszego depresja wśród dzieci wzrosła czterokrotnie. Później wam powiem dokładnie, ile aktualnie umiera osób rocznie na depresję. Są to liczby przerażające. Niestety zachorowalność na depresję, to od razu podkreślmy, to jest choroba. Choroba tak jak każda inna, która ma przeróżne objawy, ma przeróżne też symptomy i ma też przeróżne źródła. Tutaj oczywiście rodzajów depresji jest bardzo dużo, też jakby z czego też to wynika, jakby źródeł jej jest też bardzo dużo. My się zajmiemy tylko bardziej takimi jakby pewnymi symptomami duchowymi, jak to wpływa na człowieka, jego relacje z drugim człowiekiem. Ale to, co będę teraz tutaj mówił, to jakby to nie jest wyłączność. To jest bardzo wąski element wielkiego problemu, wielkiego, wielkiego zagadnienia i wielkiej choroby, której na imię depresja. Co, co ciekawe, depresja przede wszystkim dotyczy krajów rozwiniętych. Im większa jest zamożność, im większy dobrobyt, czy w kraju, czy poszczególnych rodzin, tym, jak naukowcy stwierdzają, większa podatność na depresję. Jednym z powodów zaburzeń depresyjnych jest przede wszystkim osłabienie relacji, osłabienie pewnych więzi, głęboko utrwalona żałoba z powodu braku wystarczających więzi. Zobaczcie, jest to też jakby trochę taka cena utrzymania dobrobytu. Mam dużo, chcę jeszcze więcej, biegnę za tym, co, co stanowi dobrobyt, ale niestety kosztem relacji. Mąż pracuje od świtu do nocy, przynosi wypłatę z kilkoma zerami na koncie, ale co z tego, jak jego przez cały czas nie ma w domu? I rzeczywiście niestety depresja, jak naukowcy stwierdzają, bardziej dotyka wszystkich właśnie tych zamożnych niż właśnie jakby środowiska uboższe. Dlaczego? Bo ludzie ubożsi, żyjący skromniej, więcej czasu spędzają ze sobą razem. Potrafią często bardziej się cieszyć z takich codziennych spraw. Potrafią więcej poświęcać sobie wzajemnie czasu i więcej rzeczy robią razem, nie zastępując tego dobrem materialnym.
Mam dużo takich doświadczeń, kiedy tak naprawdę dziecko ma wszystko, począwszy od najmłodszych lat, najlepsze zabawy, najle- zabawki, najlepsze gry komputerowe, najlepsze, nie wiem, jak to tam będzie teraz, P S P, Xboxy i tym podobne, ale dziecko jest samotne. Od rana do wieczora siedzi w pokoju pełnym gadżetów elektronicznych, ale siedzi tam samotne. Zobaczcie, aktualnie doświadczamy czegoś takiego, co wiele, wielu psychologów, psychoterapeutów nazywa, jak, nazywa bulimią zmysłów. Czyli, że dużo widzimy, dużo się wokół nas dzieje, dużo słyszymy i to wręcz po prostu jakby nas przytłacza. Każdy organizm chętnie przyjmuje pokarm. Jakby każdy z nas, tutaj też jak przyszliśmy, czy nawet dzisiaj od rana, coś jedliśmy. Ale zobaczcie, że jeśli czegoś jest w przesycie, to to zaczyna nam szkodzić. I również właśnie w dziedzinie właśnie jakby pewnego czy dobrobytu, czy w dziedzinie też takiej jakby zdrowia psychicznego, ważnym elementem jest kwestia pewnego umiarkowania. Zobaczcie, że jak na przykład załóżmy ktoś, nie wiem, je dużo chipsów, żelki, nawet jeśli to są misie Haribo, czy śmiei żelki, czy cokolwiek jeszcze innego, to on tym się nie naje. To nie będzie nigdy pokarm jakby, jakby energetyczny, taki, który właśnie daje mu siłę. I tak samo właśnie też jest w relacjach, że nasze relacje muszą być głębokie i prawdziwe, aby były życiodajne. Jeśli te relacje będą w naszym życiu bardzo powierzchowne, jeśli te relacje będą płytkie, to one nigdy nie będą życiodajne. One nigdy nie dadzą nam poczucia spełnienia i radości. To jest to, o czym mówiliśmy sobie na pierwszej katechezie, o kryteriach zdrowej duchowości. Że człowiek zdrowy duchowo to jest człowiek, który potrafi budować głębokie więzi. Więzi takie, które właśnie umacniają go. Do depresji często dochodzi przemęczenie, stres, zespół wypalenia, który tak naprawdę jest pewną formą też depresji i wynika między innymi z tego, że ktoś nie potrafi odpoczywać. Czasami do kraty konfesjonału podchodzi jakaś osoba i słyszę w tym nawet, jak mówi, że jest bardzo przemęczona. I pytam się, czy potrafisz odpoczywać? I słyszę, proszę księdza, mam tyle na głowie, cały dom do utrzymania, zakupy do zrobienia, dzieci do odebrania ze szkoły. I mówię, że jeśli nie zawalczysz o siebie, to co było już wcześniej też mowa, miłość do samego siebie, troska o samego siebie. Jeśli ja o siebie nie zawalczę, to nie dam też siebie dobrego drugiej osobie. Długotrwałe przemęczenie może prowadzić do depresji.
Depresja jest chorobą, z której tak naprawdę często niestety nie jest łatwo wyjść. I to, co jest bardzo ważne, to to, żeby jakby nie ośmieszać tej choroby, nie żartować sobie z tego. Niestety może nawet pośród nas są osoby, które są dotknięte depresją, albo w swoim gronie mają osobę, która choruje na tę, choruje na depresję. I zobaczcie, czasami mamy katar, boli nas głowa i co robimy odruchowo? Bierzemy jakąś tabletkę na złagodzenie bólu. Czasami właśnie na katar, na ból głowy sięgamy już po tabletkę. A tu jest choroba, która nieleczona prowadzi do śmierci. I możemy sobie żartować, daj spokój, co tam, zmęczony jesteś, jakby, nie wiem, nie chce ci się żyć, otrząśnij się, weź się w garść. Jeśli rzeczywiście ktoś poważnie choruje na depresję, to tym bardziej tam jest potrzebna pomoc specjalisty, pomoc lekarza, który rzeczywiście również pomoże w sposób farmakologiczny. Tak jak każdą inną chorobę, tak również depresję powinniśmy leczyć między innymi w sposób farmakologiczny. Depresja to jest pewien smutek, który jest wpisany w ciało. Jest to taka choroba, która przenika całe ciało. Każdą część naszego ciała, każda część naszego ciała cierpi, jak dotyka nas depresja. Jak rozpoznać depresję? Między innymi po obniżonym nastroju, pogorszeniu toku myślenia, permanentnym braku energii. Człowiek mówi, że yy, mówi, zachowuje się, jakby był ciągle, ciągle zmęczony. Tak naprawdę nie pracuje aż tak wiele, a non-stop ma poczucie, jakby był bardzo wyeksploatowany, nieprawdopodobnie przemęczony. Wzrasta też poziom lęku, poziom też takiej niechęci do życia. Pamiętam rozmowę z pewnym ojcem, który, ojciec dwójki dzieci, który jak zachorował na depresję, całe dnie leżał w łóżku. Od rana do nocy leżał w łóżku. Nie miał chęci na nic. I mówi, proszę księdza, tylko fakt, że moja trzyletnia córeczka przychodziła, wskakiwała na, na łóżko i mówiła, tato, tato, wstań, pobaw się ze mną. Mówi, robiłem to wbrew sobie, robiłem to wbrew wszystkiemu, ale wiedziałem, że nie mogę jej zawieść. Depresja jak dotyka człowieka, dotyka całego człowieka.
Człowiek, który choruje na depresję, nie jest zdolny do cieszenia się z czegokolwiek. Mówiliśmy sobie o tym już wielokrotnie, że człowiek e, zdrowy, czy człowiek, który ma wszystko dobrze poukładane, zharmonizowane, to on potrafi w swoim życiu pogodzić i smutek, i radość. Przeżywam gorszy dzień, dzwonię do kolegi, dzwonię do koleżanki, przychodzi na lampkę wina, wieczór spędzamy pogodnie i ta radość wraca. Przeżywam, nie wiem, może smutek z powodu jakiegoś rozstania, rzucił mnie chłopak, ale po kilku dniach, tygodniach jakoś próbuję sobie to wytłumaczyć, próbuję się z tym pogodzić. Jestem dalej otwarty na miłość. I człowiek, który jest rzeczywiście zharmonizowany, to on tak naprawdę potrafi to jakby sobie poukładać. Natomiast osoba chorująca na depresję już tego tak nie widzi. Coś, co kiedyś cieszyło tę osobę, nie wiem, najpiękniejsze rzeczy, najpiękniejsze może nawet jakieś elementy, miejsca w Polsce, na świecie, teraz przestają mieć jakiekolwiek znaczenie. Depresja nieleczona jest jak czad, taki ten dym, którego nie widać, a potrafi być śmiertelny. I wyobraźcie sobie, że depresja prowadzi do myśli samobójczych i w konsekwencji do śmierci. W zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jak podają dane Głównej Komendy Policji, w zeszłym roku w Polsce samobójstw, samobójc, samobójców w Polsce było pięć tysięcy dwieście jeden. pięć tysięcy dwieście jeden dokonanych samobójstw w przeciągu jednego roku. Tak dla porównania pewnej skali, jest to dwa razy tyle, co w zeszłym roku zginęło ludzi w wypadkach drogowych. W wypadkach drogowych zginęło w zeszłym roku dwa tysiące dwieście dwanaście osób. Te pięć tysięcy dwieście jeden osób, przekładając na konkretne dni, to dziennie czternaście osób popełnia samobójstwo. Dziennie. A jak podaje Organizacja Zdrowia, za każdym samobójstwem jest minimum sto osób, które miały próby samobójcze. Zobaczcie, jakie to jest olbrzymia pandemia śmierci. Jak wielka to jest choroba, która przenika człowieka i niestety to, co powiedziałem na początku, przez cały czas wzrasta.
Dlatego ważne jest to, żebyśmy byli czujni też na to, co się dzieje z naszymi bliskimi. Pośpiech, ciągła gonitwa, ciągłe oczekiwania od drugiej osoby, brak umiejętności świętowania, celebrowania, brak umiejętności spotkania się wspólnie. Czasami niewiele trzeba, aby przespać ten moment, kiedy ktoś zapada już w głęboką depresję. Niestety samobójcy często, samobójcy, osoby chorujące na depresję mają też takie urojone myślenie o samobójstwie, że to komuś pomoże. Zwłaszcza kiedy już osoba chorująca na depresję już bardzo się zamknęła w swoim świecie, może już nie wychodzi z pokoju, już nie wychodzi spod kołdry, już jakby pozrywała wszelkie możliwe relacje. Czasami się wkrada takie myślenie, jak popełnię samobójstwo, to na pewno ulżę swojej rodzinie, ulżę swoim bliskim. Nic bardziej mylnego. Jest to kłamstwo, które rzeczywiście prowadzi do autoagresji w postaci, w postaci samobójstwa. Taka osoba zawsze woła o pomoc. Pamiętam takie pewne spotkanie z mężczyzną, który przyszedł do mnie. Rozmawialiśmy bardzo długo w pokoju, w takim jakby w rozmównicy zakonnej. I później po rozmowie o takich przeróżnych rzeczach, o jego pracy, o jego rodzinie, na końcu mówi: dobrze, porozmawiałem z księdzem, teraz idę popełnić samobójstwo. I ja tak jakbym od razu po prostu dostał, nie wiem, z plaskacza, jakbym zamurowało mnie. Ale jak to? On mówi, chciałem sobie kilka rzeczy uświadomić, a teraz już wiem, że nie mam po co i dla kogo żyć. I my też jako księża jesteśmy też w jakiś sposób przygotowywani. Coraz więcej jest też różnych programów dla nas księży przygotowujących nas do tego, jak rozmawiać z osobami, które mają myśli samobójcze. Często też spowiedź jest taką przestrzenią bardzo intymną, kiedy ktoś przychodzi i mówi, że sobie nie radzi z życiem, że ma wiele myśli autoagresywnych, że właśnie może okalecza się. I na szczęście coraz częściej jako też księża jesteśmy na to przygotowywani. I kolejna, druga część tego spotkania z tym mężczyzną to była przede wszystkim walka o niego. Stwierdziłem, że Panie Boże, pomóż mi, abym miał świadomość tego, że on wyjdzie z tego pokoju i żebym miał świadomość, że on nie popełni tego samobójstwa. To była walka o duszę tego człowieka. Na szczęście potem mieliśmy jeszcze przez wiele miesięcy pewien kontakt. Niestety w pewnym momencie się urwał, ale wiedziałem, że, że ten człowiek przez cały czas walczył.
Skąd się też bierze depresja? Czasami tak naprawdę to niewiele trzeba. Czasami to symptomy depresji zaczynają się bardzo wcześnie. Choćby ksiądz Krzysztof Grzywocz przywołuje taki pewien też obraz takiej pewnej przykładowej pozycji samotności. Dla przykładu, jest to oczywiście pewien obraz, który został jakby też stworzony przez księdza Krzysztofa Grzywocza. Jest pewien jedynak, nie ma rodzeństwa. Rodzice bardzo szybko poszli, poszli do pracy, a że blisko mieszkali akurat dziadkowie, to ten jedynak jest oddany do dziadków. To jest obraz, powtarzam, księdza Krzysztofa Grzywocza. Dziadki są bardzo, dziadkowie są bardzo znerwicowani, krzyczący, podnoszący głos. I w tym jedynaku od najmłodszych lat rodzi się nieświadomie postawa, muszę sobie sam poradzić. I rzeczywiście on potem w dorosłe życie wchodzi z przekonaniem, że on musi sobie sam poradzić. I to zamknięcie na relacje, to przekonanie, że nie mogę na nikim polegać, bo nikogo dla mnie ważnego obok mnie nie ma, sprawia, że on z takim doświadczeniem wchodzi w dorosłość. Pierwszy, drugi, trzeci zawód samym sobą, bo nie poradziłem sobie w pracy, w, w domu czy w jakiejś relacji. I jest ta myśl. Nie mogę na nikim polegać, sam jestem beznadziejny. Zobaczcie, jaką mamy też warto, jaką mamy też często opinię sami o sobie. Jestem beznadziejny, do niczego się nie nadaję, to najlepiej skończyć ze sobą. Powtarzam to jeszcze raz. Zdrowa duchowość to przede wszystkim duchowość więzi. I ostatni element. W ramach też katechezy, w ramach, w ramach też dzisiejszego tematu pojawia się element też nocy ducha, czyli pewnego takiego stanu duchowego, stricte duchowego, który dotyka, no myślę przede wszystkim gdzieś znamy postacie takie jak na przykład święty Jan od Krzyża czy Matka Teresa z Kalkuty. Jakby tutaj wszyscy są, wszyscy jakby psychologowie są bezwzględni, że czy Jan od Krzyża, czy Matka Teresa z Kalkuty, czy brat Albert, wszyscy oni przeżywali depresję. Ale to, co jest ważne, że tak jak mamy to w liście do Rzymian, że nic z nas, nic, nic ani nikt nie może nas odłączyć od miłości Chrystusa.
I tutaj akurat w, w psychiatrii humanistycznej jest takie pewne podejście, które również jest wykorzystywane w duchowości, że pewna choroba jest szansą, aby w niej zrobić coś dobrego. Dla przykładu brat Albert dzięki swojej dobrze przeżytej depresji założył noclegownię dla bezdomnych, co, co często też jakby bezdomność też jest jakby pewną konsekwencją depresji. Ale właśnie dobrze przeżyta depresja dała jemu szansę do tego właśnie, żeby otworzyć się i zrobić coś dobrego. Święty Ignacy Loyola, przecież on chorował na skrupuły, do tego stopnia, że prawie że go doprowadziły do śmierci. Ale dobrze przeżyta, dobrze przeżyte skrupuły z łaską Pana Boga sprawiły, że napisał piękne dzieło w postaci ćwiczeń duchowych, z których korzystamy po dzień dzisiejszy. I Pan Bóg potrafi też jakby pewną chorobę przekuć w dobro, ale to naprawdę trzeba być człowiekiem już bardzo głębokiej więzi z Bogiem. I też to, co jest ważne, że ta więź z Bogiem ma mnie zawsze też prowadzić do więzi z drugim człowiekiem. Jeśli myślę, że relacja z Bogiem mi wszystko załatwi, że tylko i wyłącznie ta relacja mi wystarczy, to jest nieprawda. Relacja z Bogiem zawsze mi powinna prowadzić do relacji z drugim człowiekiem. Myślenie, że chrześcijaństwo polega, polega tylko na jedynie więzi z Bogiem, ksiądz Krzysztof mówi wprost, jest patologiczne. Zobaczcie, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Święta, które są świętami bardzo rodzinnymi, świętami relacji. Jak będą wyglądały te święta w naszym życiu? Jak wyglądają nasze relacje ze sobą nawzajem? Po raz kolejny syto zastawiony stół. Posiedzimy, pojemy, pogadamy o tym, co się dzieje w polityce albo ewentualnie na świecie i często na tym się kończy. Brakuje głębi w tym wszystkim. Święty Ignacy Loyola mówi, że trzeba najpierw uporządkować swoje pragnienia i uczucia, a potem szukać woli Bożej. Łaska bazuje na naturze. Na depresję chorują ci, którzy między innymi mają problemy z więziami. Nie tak dawno byłem na spotkaniu młodzieżowym, gdzie to było spotkanie akurat też wigilijne. I specjalnie jakby stałem w rogu, obserwowałem, jak młodzi sobie składają życzenia. Co ciekawe, po rozdaniu opłatków każdy z młodych miał opłatek w ręku. Najpierw każdy sobie zaczął składać życzenia i po paru minutach kilka osób uciekło na korytarz. Ja myślałem, że może sobie tam będą składali życzenia, a oni tam na korytarzu wyjęli telefony i zamknęli się w świecie swoich telefonów, nie nawiązując relacji z nikim.
Drodzy rodzice, popatrzcie na swoje dzieci. Kiedy siadacie wspólnie do stołu, czy nie wyciągają telefonów? Oni nie wyciągają je dlatego, że tam jest coś ważnego, ale dlatego, że uciekają od relacji z wami. Drodzy małżonkowie, kiedy siedzicie razem na kanapie, czy nie jest czasami też tak, że ktoś wyciąga telefon nie dlatego, że tam szuka jakiejś konkretnej informacji, ale dlatego, że uciekamy od siebie nawzajem. Zobaczcie, depresja między innymi wypływa z choroby braku więzi, braku relacji. Życzę wam i sobie pięknych, głębokich więzi, przyjaciół, albo może jednego choćby przyjaciela, ale takiego, na którym możemy polegać. Życzę wam i sobie, aby nie przeżywać osamotnienia. A jeśli nas już dotknie choroba, to żeby wokół nas znaleźli się ludzie, którzy będą mądrzy, którzy tego nie zbagatelizują, ale pomogą nam i wyciągną do czegoś pięknego, wyciągną do życia, bo Bóg jest dawcą życia.